techManiaK kropka p l, Krzysiek Swoboda, witam Was serdecznie. Sony Xperia Z, bo o niej mowa, to bardzo interesujący high-endowy telefon japońskiego producenta. Urządzenie wyróżnia się dużym, bo aż pięciocalowym ekranem wykonanym w technologii I P S T F T pracującym w rozdzielczości Full H D. Warto zwrócić także uwagę na rewelacyjną jakość obudowy i wykończeń, metalizowane elementy, cała bryła telefonu pokryta specjalnym tworzywem, wreszcie wodoodporność telefonu to niepodważalne zalety urządzenia, które nie dość, że sprawia wrażenie bardzo funkcjonalnego, to prezentuje się także bardzo stylowo i elegancko. Bateria w Sony Xperia Z wystarcza na około półtorej dwa dni intensywnego użytkowania, co można uznać za wynik poprawny. Telefon pracuje pod kontrolą Androida cztery jeden dwa. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że w pełni odświeżona, przemyślana niemal od zera nakładka graficzna stanowi wyznacznik zupełnie nowej ery telefonów pra-, pracujących pod kontrolą zielonego systemu. Wszystko działa tutaj bardzo płynnie i elegancko, w czym zapewne pomaga potężny, bo aż czterordzeniowy procesor, pracujący do spółki z dwoma gigabajtami pamięci RAM. Telefon potrafi wykręcić rewelacyjne wyniki w popularnych benchmarkach, a o jakimkolwiek lagowaniu czy też problemach w działaniu po prostu nie może być mowy. Xperia Z świetnie sobie radzi także w funkcjach internetowych. Domyślna przeglądarka Chrome nie łapie żadnego rodzaju, e, zwiech, szybkość działania przeglądarki, jak i funkcji sieciowych wypada nad wyraz obiecująco, a optymaliz-, a optymalizacja popularnego Facebooka czy Twittera to dla Xperia Z przysłowiowa bułka z masłem. Pewnego rodzaju bolączką Xperia Z zdaje się być, e, tendencja do grzania się tylnej ściany obudowy w, w okolicach aparatu, e, zwłaszcza podczas, e, grania w gry oraz, e, dłuższego używania trybu wideo. Pozostaje mieć nadzieję, że korporacja Sony już wkrótce rozwiąże ten problem, wypuszczając adekwatną aktualizację oprogramowania. Podsumowując, Sony Xperia Z to pewnego rodzaju król świata Androidów, zwłaszcza jeśli chodzi o jakość wykonania urządzenia. Czy mamy jednak do czynienia z prawdziwym królem, czy też jest to zaledwie krótkoterminowe panowanie do czternastego marca, kiedy zobaczymy czwartego Samsunga Galaxy S? Pozostaje nam już tylko i wyłącznie czekać. Mimo wszystko jest to bardzo interesująca propozycja, z całą pewnością warta waszej uwagi. Szkoda, że Sony Xperia, Xperia Z nie jest o około dwieście do trzystu złotych tańszy, bowiem z całą pewnością byłby to globalny hit korporacji.